W dzisiejszym odcinku gramy w moją nową grę. Chociaż w nią grałem, nie wiem, z pół miesiąca. Jestem w niej dość dobry. Mam do, dużo dobrych broni. No i to jest gra Chicken Gun. No to super fajna gra. Jest się kurczakiem. Różne bronie, auta się, no za pieniążki, które później sprzedaj, no kupujemy, nie? No. No i tutaj są też które nas atakują. Dobra. Samoloty, których nie mam do końca. Ma się oczywiście niektóre rzeczy też za darmo. Ja, ja sobie to kupiłem, bronę. No i też yy, na, zawsze na startowanie gry ma się tą broń, tą, tą. Na start gry. Zawsze każdy ją ma. No i tu mamy różne tryby. Play to wybiera różną mapkę. Kapturę to się po prostu kradnie jakby przeciwnikowi teczkę pieniędzy zanieść do siebie. Battle Royale, no to jak Fortnite, tylko że Royale, nie? Można też zbierać broń, ale normalnie jak Play się da coś, czy serwer, to nie zbiera broni. Ale też czasami na kapturę fla, na flag też są normalnie te mm, zbieranie broni. Battle Royale to jest się w grupie, w grupie, a powinno być we dwóch, ale jest w grupie. Plant Bomb, no to jest, można powiedzieć, taki C S, kładzie się bombę, no i pilnuje się tej bomby, no i takie. Teraz no to akurat dwie, pyk. Każdy na serwer się trzeba czekać. No i to jest serwer, nie? Sandbox, no to sam nie wiem, ale już raz grałem, ma się sam młotek i tyle. Sam młotek, nie wiem czemu. Nie wiem czemu sam młotek. Nie, tylko młotek i się psuje różne rzeczy i takie tam. Yy, takie tam różne, takie, takie, takie. Takie różności. I już wracam, ponieważ no miałem lekki problem, ale już wracam. No i już możemy zaczynać. Właśnie wam pokazuję. Ok, zaczniemy może od normalnie play. Pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Są różne mapki. No, nie do końca różne, że na przykład, nie wiem, jest, nie wiem, z FNAFa czy coś. Rozumiecie. No i tak się to prezentuje. Już się was zaraz włączy. I wybieracie sobie. Tu jest full akurat, dlatego bierzemy tutaj i takie bronie.
O, a ja chodzić nie mogę, czemu? Ej, ktoś tu znowu nie mogę chodzić. Chodzić. A masz! Nie, bo oni akurat mogą. Bo to mnie dziwi, że oni jakoś mogą. Ej, już coś się zepsuło troszkę. Wyłączam chicken gun znowu. I to naprawiamy. Muszę wyjść z gry, bo coś się zbagowało, albo oni, nie wiem, coś, coś zrobili. Um, coś musieli zepsuć pewnie. Mam na razie dziewiętnaście, dwieście dwadzieścia kosztuje właśnie ten karabinek. Jaki teraz mam, myślę. Niestety, ale tego kurczaka nie mogę wrzucić ze względu. O, to. Tą broń kupiłem, mam też tą, tą. No, to, to. No takie tam różne. Mam dość dużo broni. Tylko wiecie, co się raz stało, że kupiłem sobie karabin. Gdzie ten karabin? O, właśnie ten. Myślałem, że on ma, on ma, wiecie, celownik, nie? Nie tylko, że ma snajpę i się patrzy tylko przez tłumikę, że ma też jak inne bronie, nie? I jakby krzyżyk. A on się okazało, że nie ma krzyżyka, a to jest taki karabinek mały, co tak pomału troszkę strzela. To są różne skiny do nich. One też kosztują. Nie za darmo. Tu ma taki za czterdzieści. No, i chyba sobie kupię taki. Ale on jest trochę drogi, ale strasznie ładny. No nie no, chyba każdemu by się taki podobał. No, ładny, nie? No to jest ładny. Ten. Mi się on najbardziej podoba. Ale to najgorsze. Ale to nic. I teraz jak zwykle głupie reklamy. Trzeba wyłączyć tak na tapetkę, nie? Z zwykłym guzikiem i włączyć od nowa chicken gun. Nie trzeba usuwać stąd. Wiecie. Stąd usuwać. Tylko można od razu, nie? No i tak się to ładnie prezentuje i nie wiem, czy to by było tylko na tyle, ale pewnie was ciekawią inne tryby. Pokażę wam od razu sandbox, o co w tym chodzi. A może nie. Po prostu wejdę w Capture Flag, bo to trochę trudno, trudno chyba powiedziałem, żeby ktoś to zrozumiał. No ale to będzie raczej w następnym odcinku. A więc co powiedzieć, no. Elo!